Porównanie obu. Ta twarda, cięższa, niezbyt wygodna na twarzy. Ma osłonę oczu i regulowany pojedynczy pasek. Oczywiście ma też część na szyję. Ten jest silikonowy. Ma też część chroniącą oczy, rzecz jasna. Podwójny pasek, miejsce na uszy. Część nosowa ruchoma, dobra dla większych nosów. Ma też część na szyję. Elastyczna, wygodna i lżejsza. W plastikowej mogę tylko siedzieć, trzymając ją rękami, bo jest bardzo niewygodna na twarzy. Mocno uciska. W silikonowej chodzę, ładując z powerbanku. Mogę w niej pracować czy czytać, bo jest po prostu bardzo wygodna. Zwykle zapominam, że ją mam na sobie. Dostałem parę jeansów. Kupiłem obie za około dwadzieścia funtów. Kiedyś maski silikonowe były bardzo drogie, ale coraz więcej firm je produkuje, więc ceny spadają. Chcesz taniej? Szukaj bezpośrednio u producenta i czekaj na okazję. Możesz mieć ją taniej niż myślisz. Co do masek ołowianych. Naukowo udowodniono, że wystarczy około dziesięciu zabiegów, aby uzyskać poprawę stanu skóry. Oprócz pokazanych masek L E D istnieją też inne wersje. Nie kupiłem pierwszej, bo wymaga leżenia przez dwadzieścia minut. Wolę maski pozwalające na większą mobilność. Druga maska daje taką możliwość. Po naładowaniu możesz się myć, pracować czy chodzić w niej. Są też maski L E D na podbródek i okolice oczu. Pokażę je w innym filmie. Jeśli film był pomocny, lajkuj, subskrybuj, komentuj. Dzięki za oglądanie. Bądźcie młodsi na dłużej.